Moi drodzy, musimy udowodnić, że tautologią jest następujące zdanie. Jeśli nie jestem i nauczycielem, i hydraulikiem, to nie jestem nauczycielem lub nie jestem hydraulikiem. Moi drodzy, no tutaj jest zastosowane takie bardzo znane prawo rachunku zdań, o którym jeszcze będziemy mówić nieraz. No ale mniejsza z tym, my mamy za zadanie udowodnić, że to jest zdanie zawsze prawdziwe, czyli tautologia. Czyli bez względu na prawdziwość zdań składowych. No to jakie tu mamy zdania? Jestem, chwileczkę, ustawię sobie lepsze piórko, nauczycielem. Jestem nauczycielem, niech to będzie zdanie P małe. Jestem hydraulikiem, niech to będzie zdanie Q małe. No i teraz, moi drodzy, nasze zdanie, które jest treścią zadania, możemy zapisać za pomocą właśnie klasycznego rachunku zdań, metod klasycznego rachunku zdań. I teraz jak to będzie wyglądało? Jeśli, czyli będzie to implikacja, tak? Popatrzcie, na pewno jeśli coś, to coś, to wiemy, że to jest implikacja. Czego z czym? Poprzednik implikacji teraz analizujemy. Moi drodzy, struktura jeśli coś tam, to coś tam, to jest implikacja. Przed słówkiem to mamy poprzednik implikacji, a po słówku to następnik implikacji. Czyli co jest poprzednikiem implikacji? Pięknie. Koniunkcja P i Q, tak? Czyli moi drodzy, P i Q. Musimy to włożyć w nawias, tak? To jest poprzednik implikacji. Tylko że nawet nie P i nie Q, tylko jeśli nie jestem nauczycielem i hydraulikiem. Sens jest taki, że to musi być negacja, tak? Czyli, ale przed całością, czy przed każdym po kolei?
Jeżeli jest nawias, to chyba nie. Nie jestem nauczycielem i hydraulikiem.
No właśnie jest. Czyli nie jestem nauczycielem i nie jestem hydraulikiem. Taki jest tego sens, tak?
No, czyli przed.
Przed każdym. Tak? I następnik implikacji to będzie, powiedzmy, to zielone. To nie jestem nauczycielem lub nie jestem hydraulikiem. No i teraz się rozstrzyga. No zobaczcie, to by było bez sensu. Czyli interpretacja tego poprzednika musi być troszeczkę inna. Widzicie?
Czy to jest znane prawo de Morgana, tylko że ja chcę was tutaj wkręcić, no nie? <laughs> No. Moi drodzy, czyli nie jestem i nauczycielem, i hydraulikiem, czyli tutaj jest tak jakby nawias, czyli to, co tutaj mówił kolega, tak? Czyli raczej jednak tak. To nie jestem nauczycielem
Teraz to
lub nie Q. I teraz tak. Czyli moi drodzy, nie jestem, czyli nie. I nauczycielem, i hydraulikiem, tak? Rozumiemy? Z tego wynika, że nie jestem nauczycielem lub, tak, bo pamiętamy te znaki, to jest lub, a to jest i. Czyli to jest alternatywa po prawej stronie, a po lewej koniunkcja, tak? No i teraz, moi drodzy, jak do tej pory żeśmy udowadniali taką implikację? No, rysowaliśmy tabelkę, ja to jeszcze raz zrobię, żeby przypomnieć. Rysowaliśmy tabelkę, tu były cztery. Muszę przygotować sobie taki gotowiec takiej tabelki, żeby tego nie rysować co chwilę. Tak, cztery wiersze, które nas tutaj interesują. PQ, to tu będzie co? P i Q, tak? Tutaj będzie nie P i Q, tu będzie nie P, tu będzie nie Q, tu będzie nie P lub nie Q, no a tu na końcu będzie szukana implikacja, tak? I tu mają na końcu wyjść same jedynki, czyli prawdziwość bez względu na to, jakie zdania wstawimy, tak? Czyli PQ ustawiamy 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. No to teraz chcemy P i Q. Może najpierw popatrzmy, a później będziemy notować. Dobra, ja to zostawię na chwilę. P i Q. No to pamiętamy, kiedy koniunkcja jest prawdziwa. Tak jest, czyli tylko tu, a poza tym 0. Mamy teraz negację, czyli to się odwraca, tak? Na odwrót. Widzimy? No to teraz zabierzmy się za drugą stronę. Nie P. To na odwrót wpisujemy. Tak, widzimy, pierwsza kolumna tutaj, no nie? To wpisujemy wszystko na odwrót. Nie Q. No to też na odwrót. 0, 1, 0, 1. Tak, teraz w stosunku do tej drugiej kolumny to było. No a teraz piszemy nie P lub nie Q.
Kiedy alternatywa jest fałszywa? Gdy obydwa zdania są fałszywe, tak? Czyli tutaj będzie 0, a wszędzie 1. I teraz, moi drodzy, mamy tą implikację ostateczną. To już tak przepiszę, no, żeby było ładnie. P i Q. Z tego wynika nie P lub nie Q. I teraz, moi drodzy, chcemy ocenić prawdziwość implikacji tej kolumny.
Tego
Właśnie. To jest poprzednik, widzicie? Zielony poprzednik, nie, to jest niebieski jest poprzednik, przepraszam. Niebieski poprzednik implikacji i zielony następnik, tak? Zaraz sobie tutaj zrobimy takie malowidło. Tu jest następnik. Widzimy? I teraz porównujemy. Z zera wynika 0? Tak. Z jedynki jedynka, z jedynki jedynka, z jedynki jedynka. Czyli wyszło nam co? Że bez względu na ułożenie czy prawdziwość zdań składowych P i Q, dane zdanie jest zawsze prawdziwe, tak? I może, moi drodzy, teraz sobie to przerysujcie, a później omówimy metodę skróconą, taką ciekawą dosyć. Moi drodzy, zatem to była metoda matrycowa. A teraz pomyślmy, jak będzie wyglądała ta metoda skrócona, o której mówię. Moi drodzy, wykorzystujemy, ja to zdanie jeszcze raz przepiszę. Nieprawda P i Q. Z tego wynika, że nieprawda P lub nieprawda Q. Moi drodzy, i teraz tak. Wiemy, że implikacja tylko raz jest fałszywa. Chcemy udowodnić jej prawdziwości, tak? A wiemy, że ona tylko w jednej sytuacji jest fałszywa. Zróbmy tak zwaną hipotezę, czyli sprawdźmy, co się będzie działo, gdyby ta implikacja była fałszywa. Dobrze? Czyli gdyby to wszystko w całości tutaj miało wartość logiczną 0. Czyli ta implikacja w środku.
I teraz zobaczcie, jeżeli się okaże, że to jest niemożliwe, że jest fałszywa, to znaczy, że to jest bzdura, tak? Czyli musi być prawdziwa, czyli udowodniliśmy, że to jest tautologia. Na tym polega tak zwany dowód nie wprost. Jeszcze raz powtarzam to rozumowanie. Mamy implikację. Wiemy, że implikacja tylko raz jest fałszywa. Kiedy? Gdy poprzednik jest prawdziwy, a następnik fałszywy, tak? Wykonamy pewną analizę, startując od hipotezy, że jest to. To jest hipoteza, ja tutaj napiszę HP. Nie mylić z Hewlett Packard. Albo Harry Potter. I teraz zobaczymy, co z tego wyniknie, że jest fałszywa. Jak wyjdzie z tego, że to jest głupota, no to jest to głupota, czyli musi być prawdziwa, tak? Na tym polega dowód nie wprost. No to moi drodzy, tak jak powiedziałem, skoro implikacja jest fałszywa, to poprzednik musi być prawdziwy, tak? Widzimy? A następnik jaki? Fałszywy. Pamiętamy zdanie o Andrzeju i o tym basenie czy tam kinie, tak? No to tak jest. No to moi drodzy, no to teraz się może wypowiem o tym. No to ile tutaj musi być? Skoro nie negacja z jakiegoś zdania wynosi 1, no to to zdanie musi być 0, tak? No a teraz, moi drodzy, tu mamy koniunkcję 0. To 3 razy aż jest 0, tak? Koniunkcja aż 3 razy jest nieprawdziwa, raz prawdziwa. Wobec tego przyczepimy się strony prawej, bo tutaj już nie pociągniemy dalej rozumowania, tak? Bo musielibyśmy 3 przypadki rozważyć. Ale z prawej strony mamy alternatywę. Alternatywa jest fałszywa, bo tu jest 0. Ile razy? No, w tabelce. Alternatywa raz. Fałszywa, tak, raz. Dobrze mówicie. Ja się zamyśliłem. Kiedy? Gdy obydwa zdania są fałszywe. Tu musi być 0 oraz tu musi być 0. No ale że te zera to dotyczą nie P, czyli widzimy nie P jest 0, to P będzie ile? 1. A tutaj P, a Q będzie równe też 1, tak? Czyli przejdźmy z tą informacją. Ja tutaj zrobię takie podkreślenie czerwone, że te czerwone jedynki tu wpiszemy, dobrze? 1, 1, tak? Widzimy?
Przepisałem je, bo następnik tej głównej implikacji pokazał nam, że P i Q muszą być prawdziwe. No to co się tutaj stało?
Wszystko jest
No nie, no P i Q są prawdziwe.
Że nie jest hydraulikiem i nauczycielem.
No ale popatrzcie, co się stało tu. Sprzeczność, bzdura. Bo 1 i 1 nie może dawać 0.
Tak. 1 i 1 to też 0 nie może dawać 0.
Tu jest sprzeczność. Wobec tego wykazaliśmy, że ta implikacja to jest, nie może być fałszywa, tak? Zatem jest prawdziwa. Wykazaliśmy, że implikacja nie może być fałszywa. Czyli jest prawdziwa. Widzimy, jak fajnie, sprytnie? Tak radośnie, no nie? Dziękuję.